Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Lecimy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ze mną Kaczor BRS.
Yo, yo, yo. Siemano, witam.
Ostatnio, jak gadałeś z moim bratem po konferencji, zdenerwowany byłeś bardzo, że była niedziela, nie można było dymić.
Tak. No.
Dzisiaj, no to co, pięknie.
Jesteśmy w domu, bracie, także wszystko sikalafo.
Jesteśmy w domu.
Mówiłem, ja po prostu jestem szczery, ja powiedziałem prawdę w niedzielę, była taka sytuacja, jaka była, no ale ja powiedziałem, im bliżej walki, fajerwerki będą coraz większe. Ostatnio się zawiodłem strasznie, jak strasznie, zawiodłem się, wkurzyłem się, bo byłem pewny, że będzie panel jeszcze jeden, że wszyscy będziemy, a byłem pewny, że my, kurde, będziemy, no ja też, że wszyscy będziemy razem.
Ja też tak myślałem. No ja też tak myślałem, że dzisiaj to będzie też.
Byłem przekonany i ja już miałem tam swoje fajne, chore wizje, no ale okazało się, że wyszło, że jakaś inna jest koncepcja, no to musiałem się do tej koncepcji jakoś inaczej dostosować.
Czyli tutaj trzeba zmienić niektórych ludzi w Prime decyzyjnych, co ustawiają programy na Kaczora, na kogoś innego, no bo to...
Ja bym bardzo fajnie to ustawił, jeżeli federacja jest chętna, to zawsze pomogę, nie ma problemu, ale nie, uważam, że federacja robi dobrą robotę, także wszystko jest sikalafo. Jutro jest sobota, bardzo się z tego powodu cieszę. Polujemy na bażanty.
Masz bażanta?
Mam bażanta, dostałem, jest i on.
Jest, i on.
Polujemy na bażanty, także jutro kolejny będzie upolowany po kapeli, wynik 2-0 i lecimy komuś trzeziemu łeb wyrwać i tyle.
Kto dzisiaj pierwszy zaczął na tym face to face waszym? On strzelił pierwszą bombę, czy ty?
Ja mu kubełkiem z KFC w czachę.
Dlaczego z KFC?
No bo nie zrobił wagi, mnie <laughs> Zdenerwował wagę.
Zdenerwował cię, co?
Znaczy zdenerwował wagę. <laughs> Jak można wagę zdenerwować? To jest hit, nie? Ale zdenerwował mnie troszeczkę tą wagą, no to chciałem go jeszcze bardziej nakarmić, podtyć troszeczkę. Jak nie dał rady w saunie, no to nie chciałem po prostu mu dać coś zjeść. Nie, niech tyje. Jak chce tyć, to niech tyje, nie?
Ale chyba próbował do końca samego, z tego co wiem, z tą wagą, co nie?
Nie mam pojęcia, wiesz, że Neil Armstrong też mówili, że był na Księżycu, a czy to prawda, wiesz, o co chodzi, nie? Jedni mówią, że Ziemia jest płaska, drudzy, że okrągła, nie? Wiesz,
Perspektywa zależy od miejsca siedzenia.
dokładnie, dokładnie, tak powiedziałeś, tak.
No. Jak ty określisz te przygotowania? No bo nie oszukujmy się, trzeba ci powiedzieć prosto z mostu, no było ostatnio różnie u ciebie.
Było różnie, właśnie.
Było różnie, a jak było teraz?
Najlepiej, kurwa, jestem, choć wcześniej, jak się w Manchesterze przygotowywałem, bardzo dziękuję moim kolegom, Łukaszowi, Tomkowi, bardzo im dziękuję, bo mnie dobrze przygotowywali, tylko ja z siebie nie dawałem wtedy 100%. Teraz zrobiliśmy zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić z moim przyjacielem i czuję się tak wyluzowany, że to jest aż po czuję taki luz, że ja czuję luz po prostu.
No widzieliśmy na scenie. Z luzaczka sobie tam rzucałeś krzesłami, stołami.
Ja nie jestem zestresowany, wiadomo, nie ma co z siebie robić FIFA, Rafa, ura, bura, szefa podwóra. Ten stres na pewno im bliżej walki będzie, na pewno będzie gdzieś tam się pojawiał. Bo uważam, że to jest normalne, ale kurwa, mogę tańczyć breka i kręcić się na głowie całkiem śmiało z uśmiechem na twarzy. Myślę, że wygram na 100%.
Teraz po tym face to face, po tym waszym programie jeszcze bardziej to nastawienie do Rafona zmieniło się na ten negatywny, no bo nie oszukujmy się, to było grubo, było bardzo grubo.
No to było grubo, no to kurwa, chcieliście zatańczyć, to zatańczyliśmy tango. Nie ma problemu, miało być grubo. Czy czuję, pytałeś się, czy czuję jakąś większą nienawiść, tak? Ja z reguły jestem spokojnym <laughs> człowiekiem. Bardzo, bardzo, bardzo spokojnym człowiekiem.
Bardzo. Nie no, ale powiem ci, że na ogół ogólnie jak przychodzisz tu do Media Roomu, no to jesteś tak pozytywny, że to jest masakra, nie?
Tak jest, ale tak jest, ja tak żyję na co dzień, wiesz, ja tak funkcjonuję na co dzień, tak? Z tobą rozmawiam, to ja tak na co dzień na sobie naturalnie funkcjonuję. Ja poza freak fightami prowadzę całkowicie inne życie, nie? Czy zdarzają się upadki, o których chętnie porozmawiam jeszcze na niejednym wywiadzie, bo chcę być szczery wobec ludzi, moich fanów i ludzi, którzy mnie też nie lubią. Chcę być szczery wobec mojej rodziny, wobec ludzi, którzy mnie dopingują i również będę chciał porozmawiać o paru moich wybrykach, które miały miejsce jakieś całkiem niedawno, no ale dzisiaj się myślę, że skupiamy właśnie na walce i jutro właśnie jest ona, nie mogę się, jutro właśnie jest ta walka, nie mogę się doczekać, rozpruwam go i tyle, nie?
Widziałeś rekord hejtera na Rafoniksie?
6 sekund mówią, bo już na trzecim wywiadzie się pytają i mówią, że 6-7 sekund.
No 6, 7, coś takiego.
Słyszałem, tak, słyszałem.
No tutaj każda sekunda to już jest, wiesz, to już jest dużo.
No to jest bardzo dużo.
Będziesz próbował?
Czy będę próbował? Słuchaj, gra się głową. Gra się głową. Nie jest sztuką, kurwa, wbiec z dwóch nóg w chłopa, jak kurwa gdzieś tam na murawie w latach 90., tylko trzeba myśleć głową. Ja go zniszczę, ja to wygram, ja go zniszczę, ja go rozpruję. Tylko głową. Ja wiem, co ja mam robić po prostu, nie? Nie jest sztuką, wiesz, bo, kurwa, machać rękami na kraula, tylko ja wiem, co ja mam robić po prostu.
No czekamy, czekamy. Jakieś ogłoszenie jeszcze miałeś tutaj dla widzów.
Ogłoszenia duszpasterskie w niedzielę do kościoła. Nie rozbijajcie sobie butelek na głowach. Starajcie się pić jak najmniej wódki, jak najmniej prochów. Ja ostatnio bez prochów, bez wody, także jest zajebiście, polecam. Po kilku upadkach. Mimo że się drzwi zamknęły, znalazłem te otwarte okna, powypierdalałem je i jestem znów na lądzie. Także moi kochani, polecam jeszcze, odsyłam was do teledysku Dzisiaj wyszedł teledysk AMG z moim przyjacielem na kanale Kaczor BRS Popalone Styki. I jeszcze chciałbym przekazać depeszę bardzo, bardzo ważną. W chuj, przepraszam, teraz w tym momencie przepraszam, że przeklinam, bo to jest bardzo ważne. Rękawice, w których będę walczył, chcę przekazać dla Krzysia, dla tego małego chłopczyka, dla którego dzisiaj były zbierane pieniążki. Chcę, po prostu kto się podpisze, będę się pytał wszystkich, kto mi się podpisze na tych rękawicach, kto się podpisze, ten się podpisze, ale na pewno wręczę własne rękawice, w których będę walczył jutro, przekażę je rodzicom lub federacji, żeby federacja przekazała rodzicom, bo nie mam z nimi kontaktu za bardzo, żeby pieniążki były zbierane dla Krzysia. Także to chciałem przekazać właśnie na koniec tu w wywiadzie i aby się wiodło.
No i super, piękna inicjatywa na koniec. Aby się wiodło. Dziękuję bardzo.
Aby się wiodło. Dziękuję również.